Dzień dobry, witamy serdecznie na pierwszej części konferencji prasowej po meczu osiemnastej kolejki P K O B P Ekstraklasy, w którym Lech Poznań mierzył się z Piastem Gliwice. Wynik tego spotkania to jeden do zera dla zespołu gości i właśnie trenera zespołu z Gliwic gościmy w tej części konferencji, pana Aleksandra Vukovicia. Dzień dobry, panie trenerze, i gratulując zwycięstwa, poproszę o komentarz do meczu.
Dziękuję bardzo. Na pewno bardzo ważne i cenne zwycięstwo dla nas. Myślę, że poniekąd można i tak to odbieram, jak odrobinę oddania nam tego, co, co, co wcześniej nie było nam dane z boiska wyciągnąć, gdzie uważam, że sporo takich meczów, gdzie byliśmy drużyną lepszą, nie zremisowaliśmy albo, albo po prostu nie wygraliśmy. Dzisiaj było odwrotnie. Lech był drużyną lepszą, mającą więcej z gry, tak jak można powiedzieć, nikt w tym sezonie też nad nami przeważał momentami, ale taka jest piłka też, że tak jak mówię, my potrafiliśmy te, te momenty trudne wybronić i, i tą jedną swoją sytuację, jedną z nielicznych wykorzystać i też chwała zawodnikom, że po prostu na tle bardzo dobrze dysponowanego też rywala, dużo jakości w tej drużynie, to, to po prostu wywozimy wielkie trzy punkty.
Dziękuję bardzo, panie trenerze, i zapraszam do zadawania pytań. Mikrofon jest na sali, proszę się przedstawić, podać nazwę redakcji. Zapraszam.
Dzień dobry, Maciej Prudel, Piast Info. Trenerze, czy to cofnięcie się do defensywy to nie było zbędne nerwy dla drużyny? Bo zasadniczo po tym karnym można powiedzieć, że wszyscy byliśmy na naszej połowie. No i atakował nas Lech i tylko oddawali strzały, a z naszej strony była jedna, dwie akcje.
Nawet przed utratą bramki też był fragment, gdzie, gdzie Lech przeważał, gdzie byliśmy w niskiej obronie i to też jest siła rywala i to trzeba po prostu oddać to, co powiedziałem. My zawsze, zawsze się staramy grać jak najdalej od naszej bramki. Zazwyczaj to nam się udaje, ale to też jakby jak stare, stare jakby niepisane prawidło, gdzie gra się tyle, ile, ile przeciwnik pozwala. Tak naprawdę Lech nas zepchnął do, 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 do niskiej obrony i dobrze, że po prostu sobie też umiejętnie, umiejętnie w tej niskiej obronie radziliśmy.
Dzień dobry, panie trenerze, Dominik Stachowiak, Radio Gol. Gratuluję trzech punktów. Pierwszy raz Piast wygrywa z Lechem od sezonu piętnaście szesnaście, jeśli chodzi o mecze przy Bułgarskiej. Wtedy bramka Kamila Wacka, dzisiaj Patryk Dziczek, więc znów środkowy pomocnik trafia do siatki. Karol Szymański powiedział w mixzonie, cierpieliśmy. Zgadza się pan z odbiorem takiego, z odbiorem tego meczu właśnie w taki sposób?
Mniej więcej powiedziałem to innymi, innymi słowami. Jakby to jest takie, powiedziałbym, z hiszpańskiego raczej przejęte, ale uważam, że po prostu w niskiej obronie dobrze sobie poradziliśmy, że w, zadaptowaliśmy się do tego, że po prostu nie, nie stać nas na to, żeby odbierać piłkę tak wysoko jak, jak zazwyczaj i po prostu też w postaci Karola mieliśmy bardzo duże, bardzo duże wsparcie, także jakby za to mu chwała, tak samo jak i wszystkim innym zawodnikom, bo biorę też pod uwagę fakt, że Lech tutaj przegrał ostatnie swoje spotkanie i dzisiaj było widać, że po prostu to jest dla nich mecz najważniejszy i zagrali, myślę, na bardzo dobrym poziomie i po prostu też to chcę docenić, bo jakby nie jest to do końca i nie był to nasz plan, żeby być w niskiej obronie tak, tak długo.
Dzień dobry, trenerze, Radek Laudański, Poznański Ekspres. Ja bym chciał pana zapytać o drużynę Lecha, no bo my tutaj często widzimy taki scenariusz, że drużyna się zamyka dobrze w obronie, ma jedną sytuację, ją wykorzystuje i wygrywa. I mam do pana pytanie w związku z tym, czy Lech jest łatwą drużyną do rozczytania?
No myślę, że Lech miał przez długi czas też problemy z urazami, z tego co ja tak obserwuję, i że teraz powrót tych wszystkich zawodników do kadry naprawdę stawia Lecha w pozycji z, z taką przewagą nad, nad większością rywali, jeżeli chodzi o, o jakość piłkarską, którą, którą po prostu ta drużyna posiada. I ja tutaj tą jakość dzisiaj czułem, bo kolejny raz powtarzam, to jest jakby nie w naszym pomyśle i z nikim tak nie, nie graliśmy. Z Lechem też zresztą u siebie. Uważam, że w, nie zasłużyliśmy na to, żeby przegrać z Lechem pierwszy mecz w sezonie, bo dużo bardziej to było wyrównane spotkanie. Tak samo ten remis jeden jeden w poprzednim sezonie też u nas, kiedy to Kwekwe strzelił w ostatnich sekundach bramkę, no to myślę, że bardziej, że tak powiem, tam byliśmy drużyną stawiającą taki wyrównany opór. Tutaj widać było po prostu dużą, dużą jakość i Też trzeba było mieć trochę szczęścia w tym wszystkim, żeby, żeby wynieść dzisiaj te trzy punkty i myślę, że tego szczęścia mieliśmy.
I nie widzę więcej pytań, także dziękujemy za pierwszą część konferencji, za chwilę część druga i trener Lecha Poznań John van den Brom.
Dziękuję.
Dzień dobry, witamy serdecznie na konferencji prasowej Lecha Poznań po meczu osiemnastej kolejki P K O B P Ekstraklasy z Piastem Gliwice. Wynik tego spotkania to jeden do zera dla zespołu gości z Gliwic, a na tej części konferencji gościmy trenera zespołu Kolejorza Johna van den Broma. Good afternoon, coach, and let's start with your comment on the game.
Good afternoon. Yeah, how it's, how you can start after a game like this? I think uh, we did. Uh, we work hard. We work hard from the beginning till the end, and it's what also, what I also said to my players, that uh, in the mentality uh, after Thursday game, without uh, yeah, not so so much rest. It's uh, I think it's they, they did a good job. We create also some uh, some good chances, opportunities to to score a goal. Uh, I think also uh, Piast defense really good. Um, they have the same, so uh, because also they play on, on Thursday. Uh, so there was no advantage in that uh, in that way. But yeah, at the other hand, uh, it was pity for us that we lose with uh, with the penalty. The penalty moment, it took long, very long. Uh, for me, it's still not clear why it was not offside. But okay, we have to accept that, and uh, we give everything, we change, we make the, the, the last risk with, with Sobi uh, together. But yeah, at the end it was, it was again not enough, and uh, it's the second losing game at home in a row. And that is, um, yeah, that's not what we want. That is not uh, what Lech Poznań wants. And this is, um, yeah, again a really, uh, really uh, disappointed result of, uh, of the game today.
Jak można zacząć wypowiedź po, po takim meczu? Pracowaliśmy dzisiaj ciężko, żeby, żeby osiągnąć dobry wynik i myślę, że to było widać i to też powiedziałem moim piłkarzom, że jeśli chodzi o to nastawienie mentalne i to, jak my wyglądaliśmy pod tym względem, po, po niedużo mieliśmy czasu na regenerację pod, w każdym względem od czwartkowego meczu w pucharach, w Pucharze Polski i um, uważam, że wykonaliśmy pod tym względem dobrą pracę i to jest coś, co powiedziałem moim piłkarzom. Wykreowaliśmy dzisiaj trochę sytuację, ale trzeba oddać Piastowi, że bardzo dobrze dzisiaj w tym meczu bronił. No i bardzo wielka szkoda, że przegrywamy po rzucie karnym. Ja nadal uważam, że ta, ta sytuacja powinna być inaczej rozstrzygnięta, że tam powinien być spalony. Natomiast no jest, wydarzyło się tak, jak się wydarzyło i widzieliście, że też w końcówce rzuciliśmy wszystko, co mogliśmy do przodu. Wejście Artura Sobiecha, no szukaliśmy tego, żeby ten wynik meczu odwrócić. Nie udało się i na pewno nie jest to wynik, który może kogokolwiek zadowalać. To nie jest to, czego chcemy w Lechu Poznań, nikt tego nie chce. I w zasadzie tyle, jeśli chodzi o komentarz do tego meczu. Zapraszam do zadawania pytań.